I uwaga! I konie ruszyły, bardzo dobrze Master Bars, tuż koło niego El Efendi, te dwa konie na razie na czele. Wychodzi na front El Efendi. Master Bars jest drugi, na ostatnim miejscu galopuje Ananke, tuż przed nią Sangus. El Efendi, Master Bars, blisko Etard, El Gaspar na zewnętrznym torze, teraz szeroko wyrzucony Wares. A dobrze w zakręt weszły Wierzbin i Perfektor. Ananke jest ostatnia. El Efendi, Master Bars, teraz trzeci jest Etard, tuż, tuż za nim galopuje El Gaspar. Dwa tysiące metrów do celownika, nieco odskoczył rywalom El Efendi. Drugi jest Master Bars, dalej Etard, El Gaspar, Wierzbin, Palacio, Perfektor i pozostałe. Ostatnia wciąż Ananke, przed nią Sangus. Za chwilę będzie tysiąc osiemset metrów do celownika i El Efendi wciąż na prowadzeniu. Kilka długości za nim całą grupę prowadzi Master Bars, tuż za nim Etard, El Gaspar, Wierzbin oraz Palacio. Wciąż El Efendi z przewagą. Ostatnia wciąż Ananke, przed nią Sangus. tysiąc czterysta metrów do celownika. El Efendi jest wciąż pierwszy. Tuż za nim trwa walka o drugie miejsce. Teraz poprawił Etard i on wraz z Master Barsem na drugim miejscu. Na czwartym jest El Gaspar. Wszystko bardzo blisko. Ananke dołączyła do całej grupy. Tuż przed nią wciąż galopuje Sangus. Cofnął się mocno Perfektor. Konie wchodzą w zakręt. El Efendi, za nim ruszył się Etard. El Efendi, Etard, El Gaspar, Master Bars i na szóstym miejscu Palacio. Wciąż El Efendi przed Etardem. Konie już w zakręcie. El Efendi, Etard, Master Bars, El Gaspar, Palacio, Wierzbin z Waresem i na ostatnim miejscu teraz Sangus. sześćset metrów do celownika. Ciasno przy kanacie El Efendi, za nim Etard. I Etard obejmuje prowadzenie. Za Etardem Wierzbin. Polem Wares.
Master Bars Wierzbin, te dwa konie na prowadzeniu. Master Bars Wierzbin przy kanacie bardzo ładnie Netka. Wierzbin, Master Bars, te dwa konie w walce z przewagą. Trzecia jest Netka, dalej Wares. sto metrów niecałe do celownika. Master Bars się broni i, i się obroni. Master Bars, Wierzbin, Netka, Wares, Palacio, El Gaspar i, przepraszam, Perfektor i pozostałe ostatnia Anankę.